Serdecznie witamy na prezentacji projektu edukacyjnego, w ramach którego przedstawimy sztukę teatralną pod tytułem ODLOT.
Sztuka pod tytułem ODLOT została specjalnie napisana dla programu terapii przez sztukę teatru ludowego. Punktem wyjścia historii o dziewczynie, jej domu i koneksjach jest to, że nie może się ona notorycznie zmobilizować, żeby wyjść z domu do szkoły, a na dodatek jest wplątana w podejrzaną znajomość. Typowe perypetie okresu dorastania mogą jednak przerodzić się w dramat nieudanego życia.
W którym momencie bić na alarm?
Jakich użyć środków?
Jak poruszać się w tym czarno-białym, artystycznym świecie bohaterki? Jak ją zrozumieć i jej pomóc?
W tle przedstawionych zdarzeń działa osobliwa postać. Postać ta jest rzeczywista w takim stopniu, w jakim rzeczywiste są nasze lęki i obawy. Nie widzimy lęku, nie widzimy naszych myśli, jednak skutki decyzji zrodzonych pod ich wpływem bywają dotkliwie namacalne. Przedstawimy naszą obsadę.
Magda Wrzomola przy tym.
Ojciec Magdy, Karol Bielec.
Mama Magdy, Żaneta Fandemir.
Lustro, personifikacja strachu, Jakub Dobrzyński.
Babcia Magdy, Marlena Koza.
Gary, Daniel Fiu.
Serdecznie zapraszamy.
Halo? Gary? To ty? Możesz rozmawiać? Możesz? Powiedz, czy na pewno możesz. Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Wiem, ale to naprawdę bardzo ważna sprawa. Mówiłeś, że o tej porze odprawiają modły. Powiedz mu, że... Co? Idzie? No dobra. Zadzwonisz?
Od rana stoisz przed tym lustrem. Jak już stoisz, to mogłabyś się przetrzeć. Nie widzisz, jakie jest brudne? Ramię też byś mogła przetrzeć.
Kup mi bluzkę.
Za co?
Czy ty nie rozumiesz, że nie ma w czym wyjść?
Masz bardzo dużo bluzek. Popatrz tylko na półkę w szafie, jaki tam porządek.
Chyba nie będę chodziła w jednej bluzce.
Mam zapłacić rachunek telefoniczny.
Pójdę do pracy, zarobię, to ci oddam.
Do ciebie można mówić jak do ściany.
Ty nie chcesz, żebym miała chłopaka. Worek po kartoflach to ma się włożyć?
Psa nie potrafisz wyprowadzić, rybki ci zdechły.
Musisz mi kupić bluzkę.
Nie.
Nie?
Nie.
To ci potnę płaszcz.
Jesteś kompletną wariatką.
Masz.
Coś ty narobiła?
Masz.
Jesteś kompletną wariatką. Masz zjeść śniadanie, zabrać kanapki i iść do szkoły. A jak wrócę, to się policzymy.
I co? Lepiej ci? Jak ty wyglądasz? Jesteś wstrętna. Jesteś do niczego. A na dodatek nic nie umiesz. Jak można kochać takie coś? Wszyscy sobie jakoś radzą.
Halo, Gary? Y, tak, proszę ojca. Nie, nie, proszę ojca. Ja tylko myślałam... Nie! Proszę go nie wołać. Dlaczego ja? Dlaczego tylko ja mam takie problemy?
Bo jesteś...
Powiedz mi coś miłego. Powiedz mi chociaż ten jeden, jedyny raz.
No sama widzisz, jaka jesteś.
Ucieknę ci.
Spróbuj.
I tak ci ucieknę. Mam sposób.
Spróbuj. Spróbuj. No spróbuj!
Powiedz, że on mnie kocha.
Kocha. Nie kocha. Kocha. Nie kocha.
Co ty robisz w domu o tej porze?
Nie było trzech ostatnich lekcji.
Starzejesz się. Jesteś złą matką. Nie masz podejścia nawet do własnego dziecka.
Właściwie to lustro jest nam niepotrzebne, przecież mamy lustro w łazience.
Powieś jelenie na rykowisku. Będzie pasował.
Prosiłam cię, żebyś obrała ziemniaki i postawiła na gaz. A tak w ogóle to uważam, że powinnaś mi przeprosić.
Jest śmieszny.
Mogę liczyć na jeden ciepły posiłek?
No powiedzmy, że służba go przygotowała.
Dwie baby w domu.
Tylko nie baby, wiesz, że nie znoszę tego słowa.
Czy wy mogłybyście dać mi trochę świętego spokoju? Miałem naprawdę ciężki dzień.
Komu jest lekko, tato?
Spójrz prawdzie w oczy. Jesteś żałosny.
Tato.
Umówmy się, Magda, że jestem zajęty, dobrze?
Tato, daj mi na bluzkę.
Masz dużo bluzek.
Tato, daj mi na bluzkę.
Daj mi święty spokój.
Tatusiu, daj mi na bluzkę.
Ile?
Tysiąc złotych.
Pięćdziesiąt nigdy w życiu.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Co to? Weź to stąd.
Ucięła mi rano płaszcz, bo nie chciałam jej dać to bluzka.
Magda, co to ma znaczyć, co? Może za chwilę mnie zabijesz? No powiedz, powiedz. Zaraz nas nie będzie, bo nie dostałaś na bluzkę, tak?
Nienawidzę was, nienawidzę was!
Weź się lepiej do roboty, ucz się, a nie!
I co?
W tym domu to tak zawsze.
Co zawsze?
No i jak? Jesteś mężczyzną?
Ona jest idiotką i histeryczką.
Jak wszystko dobrze, to ukochana córeczka tatusia, jak tylko coś.
Daj mi spokój, bo zaraz naprawdę stracę cierpliwość.
Mój najlepszy płaszcz.
Przecież to ja ci go kupiłem. Nie, ona oszalała. Ja tego dłużej tolerować nie będę.
Oświadczam wam, że ja już nie pójdę do szkoły. Nigdy.
Ona to zrobi.
No nie wiem. Może wezwij swoją matkę. Ona, ona się z nią jakoś może dogada.
Będzie nam truć, że jej nie rozumiemy. Babcia ma fioła na jej punkcie.
Posłuchaj. Albo sprowadzisz swoją matkę, albo ją zawlokę do psychiatry. I koniec. No i co tak stoisz? Nic tu już nie wystoisz. Idź.
Halo, Gary? Słuchaj, nie przychodź. Babcia jest u mnie. Możesz jutro? Nie? Dlaczego nie? Nie to nie. Nie będę się prosić.
Magda! Magda, jesteś głodna? Może napijesz się herbaty? Hał! Hał! Hał!
Babciu, co ty wyprawiasz?
Hał! Hał!
Babciu!
Hał!
Babciu!
Hał, hał!
Babciu, proszę cię, babciu! Babciu, bądź człowiekiem, bądź babcią!
Hał!
Babciu! Jesteś wstrętna. Jesteś naprawdę okropna. Jak mogłaś mi to zrobić?
Za dużo zdań na mój gust. Zaczyna się od jesteś, jesteś taka, owaka.
No i co z tego?
Inna rzecz, że twój świat nie jest taki prosty, jak na przykład świat mojej mamy. Czułam się przy niej bezpiecznie. Ona miała wszystko poukładane, wszystko zaplanowane, wszystko na swoim miejscu. Pracowała ciężko, nawet chleb sama piekła, a w niedzielę ubierała się ładnie i szła do kościoła.
Sama piekła? A po co?
A ja od dziecka wiedziałam, że zostanę aktorką. Godzinami patrzyłam w lustro i słuchałam, co do mnie mówi. Spróbuj, popatrz na tą dziewczynę.
Jesteś głupia i brzydka.
Słyszysz?
Mówi, to twój lęk, to twoje własne myśli.
To straszne. Mnie się czasami żyć nie chce.
Dlaczego mam taki głupkowaty dom? Dlaczego mam takie głupkowate życie? Może ja nie chcę tak żyć. Nie chcę chodzić do zwykłej pracy. Nie chcę robić tego, co wszyscy robią. Dlaczego ja mam się dostosować?
Jak ci nie wstyd!
To przypomina mi moją historię. Tego nie mówiłam jeszcze nikomu.
Zaczynasz być nudna.
To było zaraz po tym, jak wyjechałam do miasta. Wszystko to było takie wielkie i takie lepsze. Mieszkałam z koleżanką na stacji, poznałam chłopaka. Okłamywałam, że jestem studentką. Był ode mnie starszy. Biegaliśmy po imprezach. Zauważyłam, że picie wódki dobrze mi idzie. Tak, tak, byłam dumna z siebie. Hałasowaliśmy, a ja najgłośniej, żeby przypadkiem nikt nie zauważył, jaka jestem nieśmiała.
Babciu.
No widzisz, co narobiłaś? Idiotko!
I co było dalej?
Skończyło się to marnie. Pewnej nocy, po takiej, jak to się kiedyś mówiło, prywatce,
Daj spokój, to jeszcze dziecko. Milcz!
położyłam się spać na stole, przykryłam obrusem, jednak coś wybiło mnie z drzemki. Mój ukochany i moja najlepsza przyjaciółka całowali się w niebowzięcie. Trzasnęłam drzwiami, chciałam siebie zabić, ich zabić. O mało nie wpakowałam się pod tramwaj.
I co zrobiłaś?
Musiałam komuś o tym powiedzieć. Wpadłam na zwariowany pomysł i pojechałam na, gap- na gapę do Warszawy.
Kompromitujesz się.
Jakimś cudem odszukałam moją ulubioną aktorkę. Ona musi mnie wysłuchać. Ona jest taka dobra. Czekałam pod teatrem, serce waliło mi jak oszalałe. Ona w pewnym momencie wyszła mi naprzeciw, zapytała, chodzi o bilety? Nie, aha, o spotkanie w szkole, bla, bla, bla. Kazała dzwonić do teatru, podała cenę i w pośpiechu oddaliła się.
A to świnia.
Stałam na chodniku jak osłupiała. Ona w pewnym momencie wyszła mi naprzeciw i krzyknęła, zaryzykuj, uda ci się. No, chyba się zagadałyśmy, ty masz iść do szkoły.
Nie. To jest pewne, że i tak nie zdam.
Pewne jest tylko to, że któregoś dnia każdy z nas umrze. No, może jeszcze jedno.
Co?
Pewne jest to, że cię bardzo kocham.
Magda, mamo, gdzie jesteś? Mamo, prosiłam cię, żebyś nie zmywała. To jest mój dom, jesteś tutaj gościem. Mamo, co ty robisz? Wiesz, że Magda tego bardzo nie lubi.
Sama mi dała.
Mamo, prosiłam cię, żebyś nie zmywała. Prosiłam cię, to jest mój dom, a ty jesteś tutaj gościem.
Magda pozmywała.
Przecież wiesz, że ona ma się uczyć.
Zrobiła coś. Podziękuj.
Mamo, nie pouczaj mnie, ona ma tragiczną sytuację w szkole.
Podziękuj jej.
Ona jej miała pilnować, a nie muzyki słuchać.
Tylko nie ona. Wiesz, jaka Magda jest trudna, a my chcemy do niej dotrzeć, prawda?
Dzwoniła do mnie dyrektorka ze szkoły.
I co?
Magda. Magda zadaje się z jakimś narkomanem.
O Boże!
No i to jeszcze nie koniec. Prawdopodobnie nie zda matury.
Jak to?
No, zawsze mówiłem, że skończy na ulicy. Zawsze to powtarzałem. Moje święte słowa dzisiaj się sprawdzają.
Gdyby miała normalny dom, to byłaby inna.
Normalny, czyli jaki?
Nie tak jak tutaj.
I chcesz powiedzieć, że to wszystko moja wina, tak? To już nie wystarczy wam to, że haruję na te wasze ciuchy, na te wasze telefony. Już nie wystarczy, że to ja płacę wszystkie rachunki, tak? To jest ta wasza wdzięczność.
Moja praca to się już nie liczy.
O, gdzie byłaś? Kłamiesz!
Jeśli wiesz lepiej, to po co pytasz?
Magda, nie bądź bezczelna, nie odpowiadaj tak ojcu. A po drugie, to co to za narkoman w twoim życiu?
Kto wam nagadał takich bzdur? Jaki narkoman? Wy zawsze jesteście razem przeciwko mnie. Jacy wy zgodni. To wasza wina, że nic mi się nie udaje. Wam mogę za wszystko podziękować.
Ona ma rację. Co to za rodzina? Ona ma rację. Nigdy nic dobrego. Totalne dno!
Magda, to nie ma nic do rzeczy.
Ty nas do grobu wpędzisz.
Jeszcze nie jest powiedziane, kto kogo.
Magda, jak jutro nie pójdziesz do szkoły, to koniec, zawodówka, koniec. Wyuczysz się zawodu i do roboty.
Chwileczkę, chwileczkę. W zawodówce to trzeba coś umieć. A ona co? Nic nie potrafi robić, bo ty ją we wszystkim wyręczałaś.
Milcz!
Jeszcze będziecie tego żałować. Będziecie tego wszystkiego żałować.
No, widzisz?
Widzisz, do czego doprowadziłaś?
Magda! Magda! Mam dopilnować, żebyś wyszła do szkoły!
Myślałam, że jesteś gotowa.
Babciu, ja nie mam po co iść do szkoły. Z matmy pała, z chemii pała, z fizy pała.
No to co, że pała, raz pała, raz nie pała.
Zawsze pała.
No idź, idź.
Dziś tak zimno.
Rozważam taką propozycję. Dziś wyjątkowo zostaniesz w domu. Na moją odpowiedzialność.
Dobrze.
Zrobimy coś wyjątkowego. No, jak byłaś mała, mówiłaś, że chcesz zostać aktorką.
Ja z takimi nogami?
Chciałaś czy nie?
Chciałam.
To graj.
Grać. Co mam grać i po co?
To idź do szkoły.
Nie, nie. Mogę grać.
No dobra, to chodź. Siądź przy stole. Weź do ręki gazetę. Załóż nogę na nogę. Jakbyś mogła się jeszcze trochę zgarbić. O. A teraz, jakie myśli napływają ci do głowy?
Jesteś do niczego. Wszystko na nic. Żadnej perspektywy. Zgnijesz w tej nudnej pracy. Jesteś zwykłym dupkiem, pantoflem. I tak do końca życia. Wszyscy się z ciebie śmieją. Nikt cię nie szanuje.
No, nieźle. Może teraz zechcesz przejść do zlewu?
Jesteś żadna, rozumiesz? Żadna! Życie ci upłynie przy tym zlewie. Wszystko za nich robisz. Nie możesz się powstrzymać od tego usługiwania. Miałaś urodę, miałaś możliwości i gdzie to wszystko? Z niczym sobie nie radzisz. Żyjesz? To nie jest życie. To wegetacja. To straszne. Matematyka, fizyka, chemia. Nic z tego nie rozumiem. Jestem gruba, brzydka, nikt mnie nie chce. Ja wiecznie jestem do niczego. Wiecznie coś zawalam. Chciałabym chociaż raz z czystym sumieniem usiąść przed telewizorem i pobawić się pilotem.
Magda, zostaw! Wszystko wykorzystają przeciwko tobie!
Cholera, powiem. Powiem ci wszystko. To nie jest tak, jak wszyscy myślą. On mnie wcale nie chce. Tak naprawdę to ja cały czas do niego wydzwaniam. Ja nie mogę się powstrzymać, żeby tam nie łazić. Nie zakochuj się we mnie, dziewczyno. Szkoda ci dla kogoś takiego jak ja. On tak naprawdę jest bardzo uzdolniony. Teraz pracuję nad taką mieszanką. Chcę poznać inne stany świadomości. Chcesz spróbować?
Powiedz jej. Natychmiast jej powiedz, że facet potrzebuje profesjonalnej pomocy. Powiedz jej, że z tym swoim sercem na dłoni pójdzie w bagno. A jak się opamięta, będzie już za późno. Na co czekasz?
Powąchaj.
Co to jest?
Dokładnie nie wiem. Spróbuj.
Powąchaj. Co ci szkodzi? Inaczej ona cię odrzuci. Wyśmieje. To jedyna szansa, żeby mieć z nią wspólny język. Wyżygasz się w kiblu i będzie po wszystkim. No.
Nie, Magda, nie zrobię tego.
Dlaczego?
Po tym nie byłabym sobą.
A co to znaczy być sobą?
Nie, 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 moje drogie panie, nie!
Ty, do Poprawczaka. A mamusia? Tak, mamusia. Do domu spokojnej starości.
Słucham?
Haruję od świtu do nocy. Zęby mi z tego wszystkiego zaczynają wypadać.
Bo nie myjesz.
Bo mama ma sztuczną szczękę. A moje dziecko, moje jedyne dziecko uparło się i z całą determinacją spada na dno.
Na jakie dno, tato? Źle się czułam, nie mogłam iść do szkoły.
Milcz i wyjdź.
Ale tato!
Powiedziałem wyjdź. No więc, co teściowa ma mi do powiedzenia?
Jak to raczyłeś ująć? Teściowa.
Teściowa, jak zwykle żarty sobie stroi. A sprawa jest naprawdę poważna i teściowa o tym wie. Ona jest głupia, ona jest niemożliwa, ona jest arogancka, jak jej matka. Ja w jej wieku.
Zapomniał wół, jak cielęciem był.
Co teściowa sugeruje?
Czy to przypadkiem nie ty parę lat temu siedziałeś w piaskownicy pod moim blokiem kompletnie pijany?
Mamo, to były zwyczajne błędy młodości. To było co innego. Byłem już po studiach.
Hm. A co robiłeś na srebrnym weselu? Moim w dodatku?
No powiedz, powiedz, co robiłeś na srebrnym weselu babci.
A co się robi na weselach? Tańczyłem!
Na stole.
A jak ty wyglądasz? Jesteś ucuchrana jak wiedźma.
Ludzie! Ludzie, mój tata tańczył na stole!
Tak, jeszcze głośniej, proszę.
Ludzie, posłuchajcie! Mój tata na srebrnym weselu mojej babci i mojej świętej
Co tu się dzieje? Co wy tu wszyscy robicie?
A, a ty co tu robisz?
Ja przyszłam powiedzieć mandat w szkole.
Nie trzeba było się fatygować. To było do przewidzenia.
Co było do przewidzenia? Mamo, źle się czułam, nie mogłam iść do szkoły. Babcia może poświadczyć.
No i wczoraj też nie mogłaś. Jakoś dziwnym trafem. Od miesiąca nie mogłaś.
Moje koleżanki, które mają normalne rodziny, dobrze się uczą. To wszystko wasza wina. Ja już dłużej tego nie wytrzymam. Nie wytrzymam!
Patrz, patrz. Twoja szkoła.
Żałuję, że cię poznałam. Gdzie ja miałam oczy, moje biedne dziecko?
Biedne dziecko, biedne dziecko. Sama jesteś biedne dziecko. Zostawię cię. Zobaczysz, że cię zostawię.
Wynoś się, wynoś się w jednej sekundzie. Nie chcę cię tu widzieć.
No dobrze.
Zabieraj swoje prezenty.
Nie rzucaj nimi, dobrze?
To tak śmierdzi.
Obiad przypaliłam, jak zwykle. Tak, oczywiście. Ależ mi dobrze, tak. Jej. Tak, jestem samolotem. O, tu, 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 ruskie, nie, kapitanie. A, oberwałem. A.
Halo, halo Gary. Słuchaj, rozlało się twoje... To coś. Co pół wąska?
Tu nie ma pułku wojska. Jaki pułk wojska? Nie mogę wyczuć pułku wojska. Co ty gadasz?
Magda zabiła się. To koniec. To już śmierć. Za chwilę wszystkich was nie będzie.
Coś ty narobiła! Otwórz okno, szybko! Coś ty narobiła! O Boże! Halo? Potrzebna pomoc. Osiedle teatralne trzy przez sześć. Szybko.
Spadaj. Dadzą sobie radę. Muszą sobie dać radę. Spadaj!
Wyrodna córka.
Egoistka. Miła? Owszem, jak jej na czymś zależy.
Egzaltowana idiotka.
Wiecznie zajęta sobą, jak matka.
Okłamałaś mnie, córko.
Żaden chłopak cię nie będzie szanował.
Jak chcesz wiedzieć, mogę mieć każdą. Jolkę też.
Widzisz, jak cię kochają?
Żałuję, że nie mam syna.
Jestem narkomanem, nie wiem po co żyję. Mama siedzi w więzieniu, zabiła ojca, który się nad nią znęcał. Mam dziewczynę, jej starzy ciągle się kłócą. Nie wypuszczają jej w nocy z domu. Chciałbym, żeby mnie ktoś tak chwycił za gębę. Gdyby mnie ktoś tak trzasnął i powiedział, tak ma być i koniec, może by coś ze mnie było.
Uciekłam. Chciałam się zabić. Odnalazł mnie Gary i zawiózł do domu. Tam już wszyscy na mnie czekali. Cała rodzina. Byli przerażeni. Obiecali mi, że spróbujemy stworzyć rodzinę od nowa, damy sobie szansę. Damy szansę, abyśmy się zbliżyli do siebie, abyśmy się pokochali.
Magda, my nie wiedzieliśmy, że jest ci aż tak bardzo ciężko.
Dziecko, ja, my bardzo cię kochamy. Bardzo chcemy, żebyś w tym domu była szczęśliwa.
Strach.
Wszyscy musimy się jeszcze czegoś nauczyć.
Strach akurat dzisiaj uratował ci życie, więc czasem jest potrzebny.
Święte słowa. Jeszcze się wam przydam i to nie raz.
Dziękujemy.
Ja.
Jak wyglądała o tak, tak trochę.
My chcieliśmy, e, chciałam za wszystkich podziękować.